Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, który jest oczywiście nagrywany zaraz po pierwszym, ale udostępniony będzie, to wy już wiecie kiedy. Dobra, opcja jest taka, że sprawdzałem właśnie, jak mi się ten poprzedni odcinek nagrał i tam lekkie spadki FPS-ów były niekiedy, ale myślę, że to kurczę jakoś da się przeżyć. I tak, jest taka właśnie opcja, że o tym co mówiłem wcześniej, że nie ma właśnie tego mojego licznika właśnie widocznego, ale że ja używam programu testowego do nagrywania, no wiadomo, znaczy taka darmowy program, tak, Action, to właśnie tutaj tak na środku jakby ekranu, czy na środku ekranu, na górze po środku, w ten sposób właśnie będziecie widzieć, pewnie już widzieliście, tak, i w tym momencie też widzicie to, po prostu komunikat, że ten wideo zostało nagrane, czy tam przechwycono właśnie dzięki programowi Action, nie? Taka tam darmowa subskrypcja. Wiadomo, jestem przed wypłatą, czyli pełnej wersji jeszcze no nie dam rady sobie wykupić, ale na przykład, nie wiem, jakbyście mieli tam programy godne polecenia, tak? <clears throat> Które właśnie będą nagrywały dobrze, z licznikiem od razu, a nie będzie po prostu tego widocznego właśnie tego, że właśnie to przez ten program było nagrywane, tak? A od razu na tym, że przez całe wideo, no to byście mogli, znali i tam, jakbyście tam podali to w komentarzach, tam, no to nic nie boi, tam kliknięcie, enter walnąć i jest dobrze, fajnie, nie? To co? Jedziemy dalej, nie? Jedziemy do pana... Ups, już, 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 dobrze. Ogarnięte. Dobra, to jedziemy do...
I'll let you cover it, kid.
No, spoko. Jedziemy, kurczę, lecimy do TK Baha, mate. Dupa, mamy się spotkać po prostu z TK Baha. <clears throat> I ten mój angielski. No to moja nauczycielka zawsze mówiła, że Polak, będący w Anglii, by mnie doskonale zrozumiał, co mi się rozchodzi, tak? Gdybym do niego po angielsku, kurczę, spikał. Ale Anglik by sobie pomyślał, kurde, co za debil. Czemu on takim dziwnym językiem mówi? A no cóż. Lecimy. Oglądam fajną strzelbę potem da.
You? One more step and it'll be your last. <laughs> You should have seen the look on your face. <laughs>
No spoko.
Hey, newcomer. I've been looking for you.
Dawaj wszystko, co masz.
Don't worry about me. I can take care of myself. Get by just fine. All right? I'm okay.
Dobra. Coś mu zapieprzyło z żarcie i musimy teraz je odebrać od niego.
I'll see you later, right? I'm gonna see you. See you later, okay?
Okej. Jestem ciekaw, czemu w ogóle on tam w mieście nie siedzi? Ups. Słyszycie? Słyszycie? No chodź. No dawaj, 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 dawaj. No, cześć, cześć, cześć. Chodź, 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 chodź. Tak.
Nie, to nie to. Ale podobne. Podobnie właśnie będzie żarcie wyglądać. Dawaj. Kasa jest w kibelku, naboje. Kasa. Kasa, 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 kasa. Będziesz za kasę. Jadła Big Maca. Dobra, to tu kilka ich widzimy. To tak skitruje się aż fajnie, dziwnie. Dostałeś. Chodź. Chodź, chodź, nie bój się. Ups. Giniesz. No, chodź tu, chodź. Dziękujemy.
Another day, another kill.
Kolejny dzień, kolejne zabójstwo. Typ, tyryp, typ, tyryp, typ. Claptrap uzależnia. Mamy kolejnych, ale tymi... Ta snajperka na razie chyba jest słaba. Celność ma trochę niską, dlatego sobie weźmiemy coś, co ma większą celność i... Chodź, nie to. Tada! Dawaj ammo. Give me ammo, give me all ammo. Dobra, i jeden. Do pistoletu mamy pełno. Dobra, do kolejnego. Chociaż nie, tam są jeszcze śmieci. Pełno. Do snajpery. Żarełko podniesione. Hop. Pyk, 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 pyk. I się nie podnosi. Ale od którego levelu było ten, no. Skill. Bo jeszcze mówię, nie grałem tą postacią. I jestem ciekaw, jak ten jego Black Hawk będzie wyglądał, tak? Hello!
Leczyć się nie musimy. Jesteśmy takimi badasami, że się nie leczymy. Dobra, w teorii możemy do niego wracać, ale... Aha, tutaj przeskoczymy łazikiem. Dobra, wracamy do Bachy. Do TK Bacho. Typ, typ, tu, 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 tu coś można zebrać. A, ten, dobra. Tu ci bandyci z poprzedniego odcinka. Pum, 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 pum. Gramy, gramy. Kibelek.
You're not a skag, are you? No? Well, lucky you. I only shoot skag.
Thank you.
Mostly, anyways.
Dobra.
You've done well. I've decided to reopen my Firestone franchise thanks to you. Head into town and buy some new gear.
Dobra, musimy się zaopatrzyć w granaty, bo tego wymaga misja. Osobiście tak nie za bardzo używam granatów, tylko na jakichś tych... Na braszierów, nie? Hej. <laughs> Cześć. <laughs> Tych nie lubię, kurde, są za bardzo psychopatyczni dla mnie. Przydałaby się strzelba taka szybkostrzelna. Nie wiem, czy właśnie tutaj jest. Jak grałem z Syreną, to jeszcze chyba na nią, na taką strzelbę szybkostrzelną nie natrafiłem. A jeśli natrafiłem, to pewnie miałem za mały level, żeby jej użyć i taka dupa. A to jeszcze nieaktywne. Open it. Now. Summon cash, summon goods. Ej. A to nie to. Dobra, granaty, tak.
It's hard to seek new opportunities with old equipment. Upgrade now.
Tu. Ile to kosztuje? O, dziękuję, tak. Sorry, są za płytkie, są takie coś. Tak, wiem.
Guns absorb a lot of recoil, allowing you to stay accurate throughout the fight.
Mhm, tak. Już tak, już to wziąłem, kupiłem. Chociaż popatrzmy.
The SNS philosophy is tech plus ammo capacity equals I win.
7 razy 1, 11, 7 razy 11 to są... To ma większą celność. Nie, to... A właśnie mieliśmy opchnąć.
Wanna shoot a lot of bullets really fast? Vladof has your needs covered.
Dobra, i się wracamy. Moment, ja sobie wezmę... Chyba granaty wezmę pod... O, to kółeczko. Ten klawisz. Bo ogólnie mam myszkę pięcioklawiszową, tak? Tutaj taka tam fajna. No i ogólnie w tej myszce jest taki fajny motyw, że pod tym guzikiem mam przybliżenie, pod tym guzikiem mam w tym momencie granaty, no oczywiście pod prawym mam atak łapą, nie? Czyli ten, o. Dobra, lecimy do Bachy. Do Baśki. Kurczę, przez Verteza, Magdalenę, Marię, Monikę i tak dalej. Nie, żebym ich znał, tylko po prostu ich oglądam, tak? Przez ich serię mam takie zrycie, że jak słyszę Baśka, to widzę szkieleta z Minecrafta, nie? Niektórzy z was mogliby się zapytać, czy zastanawiać.
Hey, newcomer. I've been looking for you.
Zamknij się. Niektórzy z was mogliby się tam zapytać, czy tam zastanawiać, nie? Czy ja będę nagrywał Minecrafta? Powiem szczerze, nie. Minecrafta nagrywać nie będę, bo ja w Minecrafta grać nie umiem. Tak zdarzają się osoby, które nie potrafią grać w Minecrafta.
Thanks. There are just some things that are too hard to do without the use of my hands.
Yeah! Dobra. Okej.
And don't let those son of a biscuit eating stags get you now.
Czyli tak, lecimy sobie chyba nową lokację odkryć, odblokować. Nie, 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 to nie lokacja, skrót. Po prostu będziemy daleko zapieprzać. Dobrze mówię? Kurde, co tu było? Wiem, że to gdzieś, kurde, jakiś skrót się odblokował, żeby potem właśnie samochodem móc wziąć, się pimpać, nie? Bounty Board. Daleko trochę. No i sobie poleciał. What? Słyszę cię? Nie widzę. Dobra. Dopóki mi nie walniesz, jest dobrze. No, otwórz paszczę. Otwórz paszczę jeszcze raz, no, śmiało. Dziękuję. Buzię widzę! Buzię widzę w tym tęczu. Bum. Już nie widzę buzi. Ups. I'm dancing, I'm dancing. Mówię, Claptrap uzależnia.
Tutaj był jeszcze ewentualnie jakiś wróg, ale w dupie z nim. Dobra. Lecimy do celu misji. Waypoint nam wskazuje drogę. Giniesz, giniesz. Kurde, nie trafiłem. Pełno. <laughs> Zamknij. Ktoś jeszcze? Someone else? Oczywiście leczenia nie potrzebujemy. No później będziemy potrzebować leczenia i to kurczę panicznie, tak? Z początku to niby jest łatwe, jak się dobrze kurde broń dobierze, a potem jak ci wam bruszery, badasy bruszery kurde wyskoczą, no to tak ciekawie już nie jest.
Woo!
Już.
I heard that blast all the way over here. Bam! <laughs> Time to give Nine Toes a piece of that. Woo! I'm updating your ecosystem with his location. Come and see me once you put his bits to the grinder.
Okej. No i tak to co? Do legowiska, skagów, albo ich terenu. Dobra, jesteśmy. To tak, opitolimy oczywiście wszystko, co tutaj jest do opitolenia, czyli nic już w tym momencie.
Get your meds here.
Shield 71, słabe. No to kasy nie ma, to jest słabe.
Your grenades should do more than just explode.
Ty. Ma coś na opchnięcie? Nie mamy.
Customize your grenades with a new mod today.
Dobra, shotgun SDU, dawaj mi to. Okej. Zwiększyliśmy pojemność magazynka do shotguna. Mamy granate SDU? Nie mamy granate, ale... <gasps> Nie mam kasy. No co już bywa. O, to automatycznie na tą amunicję jakby wzięło. Ej, no spoko. I see you. Tych nie lubię, kurde. Skaczące kuź. Potworki. Giń. Masz z miecza. Chła, chła, chła. Słyszę cię. Widzę cię. O, strzelam do ciebie. Wow.
Easy, easy. Nigdy nie widziałem sensu w celowaniu właśnie strzelbą. Tak samo jak nie widziałem sensu tego w celowaniu karabinem maszynowym, ale zauważyłem po prostu, że więcej pocisków w nich wchodzi. Ale tak jak mówiłem, nie no, strzelba na close combat, na jakieś tam dłuższe dystanse to snajperki na razie nie będziemy brać, bo po prostu zapełniają po prostu nam miejsce w ekwipunku, które się przydaje na przykład do też taka ala snajpereczki, malutkiej, pistolecika, tylko że o wiele bardziej celnej i szybkostrzelnej. Szybciej. Ja po prostu szybciej strzelam, no. Słyszę. Biorę. Biorę. Słyszę. Gdzie jesteście? Chodź tu. No, wiem. Dobra, co mi to przyszło? Playmoon Sniper. 96,7. Lepszy. Ladyfinger. No i mamy już na dłuższe dystanse. Zaraz na snajperę. Tum, tum. Dobra, gdzie? Mamy dostać się tutaj aż... Czy idziemy dobrą drogą? Właściwie to jest tylko jedna droga, która prowadzi, ale... No, to mi się podoba. Dobra, mamy skilla. Mamy skilla, mamy skilla. To co, od razu jedziemy w skilla, nie? Oczywiście Bloodwinga. Bloodwing, nie Black Hawk. A co mamy tutaj skille? Focus. Do przecelowania, do obrażeń. Obrażenia i szybkość naszego orełka. Co to jest? O, że nam może przynosić te. To może być ciekawe. Chyba będziemy leczyć, co to jeszcze jest. Do krytykala. Szalone spluwy.
O, to może być dobre. Podczas kurczę używania pistoletów mamy szansę... Ups. Mamy szansę na wykonanie dwóch strzałów za jednym pociągnięciem cęgla. I chyba pójdziemy w to, bo co tu jeszcze mamy? Strike, czyli właśnie tym mieczem. No, na pewno pójdziemy na razie w Bloodwyna. Tak, to jeszcze jest przeładowanie. O, przeładowanie się szybciej przyda. No, szybsze przeładowanie się przyda. O, to się przyda, że będzie kurczę nas leczył. A to w późniejszych etapach gry, ale dobra. Tak, wiem. I'm dancing, I'm dancing. Moment. Co, Bloodwynek.
Someone's getting a treat.
On jeszcze lata wokół nas? To tak jednorazowo jest. O lol. Nie lubię ich. A tych bruszjerów to też, kurczę. Czy tak tych większych psycho. Bo go narysowałem, kurczę, kiedyś takiego tego dużego. No, no ja powiem, że... O, tu już się przeładowało, to nie co kurde jak Phase Walk. Syrenki. A co tu mamy tutaj? Chuj wie, ale idziemy dalej.
You're about to face your first real challenge. I hope you've toughened up enough.
Aha, dobra. Czyli kilka deadów załapiemy, jak będziemy tego z tym badassem walczyć. <clears throat> Widzę cię. Do widzenia. <laughs> Dokładnie. And the next. Wow. Gdzie? Gdzie? Co ty mnie tu... Ty. A, to ty tam. Dobra, tarcza poszła mu i jest. I zginął, dobra. O, teraz mi też tarcza poszła. Leć, mój orełku.
Give 'em hell, Bloodwing!
Dobra, jak stoimy w ogóle z amunicją do tego? 24. Tak, na pewno z tym Vladafem będziemy chodzić, czy nie wiem, czy akurat z tym, ale po prostu będziemy właśnie chyba taki sam będzie motyw jak z tą, jak z Syreną, tak mi się wydaje, nie? Że po prostu snajperka, shotgun i machine gun. No i chyba sobie podarujemy te chaty drzewko rozwoju. I tutaj chyba zainwestuję będą, chociaż co tu jeszcze jest? U Experience Bonus. To ma być ciekawe, tylko że w rifle albo w tym bym musiał inwestować, mi się nie chce całkowicie. Killer. O, więcej w magazynek wchodzi. O, to by było dobre. Że szybsze te przeładowanie jakby. Znaczy, Jezu, przeładowanie. No, że po strzale tą, że drugi strzał, no. Że możemy po jakimś tam po szybszym czasie możemy oddać. Nie, w Bloodwyna idziemy. Reload. Widzę cię. A nie, to nie było. Dobra. Już mam schizę, że widzę kurde tych przeciwników praktycznie wszędzie. Chodź, give me that shit. Yes. Dobra, tu się dedy posypią, ale chyba z mojej strony raczej <laughs> jak z jego.
You woke the wrong dog. Ah, yeah!
Co on ma na... Dobra, mniejsza o niego. No. Tarcza poszła. Bloodwyn.
Time to play. <laughs> Time to play.
Tu, o, tu, tu.
For me, for me. I'm gonna eat you when I'm done.
Zbieraj.
Let me just get my hand around your throat.
Żyj.
Eat this body with blood. Time to pound. Eat puppy.
No, mam cię.
Challenging kill.
It's time <laughs> for another pound of flesh. Those are my minions! Ah! Ah! Blood! Blood! Another trophy from my wall.
Niezłe. Nie no, ludzie, naprawdę, kurczę, tu syreną chyba ze 2 albo 3 razy, które wziąłem, padłem. Ej, give me that shit. Kasa, kasa. Typ, typ, typ. Naboje. Kasa. A oprócz tego, że mam jego broń, to powinna być chyba jeszcze taka ta kasetka z tą, nie? Z bronią gdzieś powinno być. Ta czerwona. Ja proszę jej. Co my tutaj mamy? Co dostaniemy?
Have here.
SMG? Tak. I co? I pistolecik. Dawaj, dawaj, dobra. Granat. Kasa, kasa. Magazynki. Standardzik. To pogrzebiemy trochę w kiblu. Co będzie w kiblu? W kiblu są naboje, których nie muszę brać. Ale granatem się z kibla poczęstuję. Co tam? Tam jeszcze kibelek jest otwarty, kurde, zamknięty. Co? O, mogę wziąć. To biorę. Jak mogę, to biorę. A co się będę, jak sobie mogę. Hup. Dobra, tak patrzę, mamy 26 minut. Więc ludki, opcja jest taka. Ja się na tym odcinku, na drugim odcinku z wami się żegnam. I co? Zapraszam was do lajkowania filmu, tak, subowania, rozprzestrzeniania, tak, mojego kanału tam w sobie tam znanych kręgach, na przykład powiedzieć, ty jaki patrz, patrz jaki zjeb, co on robi, co on gra, nie? Na przykład, tak. Lajkowania, tam zareklamowania, bo wiadomo, kurczę, mój kanał jest mały, mam tam jednego vloga, którego nagrałem chyba z pół roku temu, jeszcze jak mieszkałem z rodzicami, a nie jak się przeprowadziłem na swoje. I też jeszcze był nagrywany komórką ten vlog, to jest w ogóle całkowicie jeszcze pogrom. No nie, jak chcecie, to reklamujcie mnie, subujcie, lajkujcie, rób ta co chcecie, komentujcie, kurczę, dawajcie rady. Pewnie się do nich odniosę, chyba, może nie, ale chyba raczej się odniosę, tak, jak ja przeczytam to. Tylko zauważcie, że teraz nagrałem drugi odcinek i prawdopodobnie jeszcze dzisiaj ze 2 albo ze 3 odcinki spokojnie ja wezmę, nagram, nie? To tak wiecie. Jak mi pod tym, kurczę, filmem wrzucicie, kurczę, komentarze, to dopiero to za 4 albo 5 odcinków się do tego ustosunkuje, tak? No i tam, jak to bywa, no każdy chyba youtuber, tak? Nagrywa, mi się wydaje, na zapas, żeby nie było. No to co? Trzymajcie się, na razie i cześć!